Radio eM sto siedem i sześć F M. Rozmowa poranka.
ósma dwanaście na zegarze. Witamy w rozmowie poranka naszego gościa. Dzisiaj naczelnik Regionalnego Wydziału Monitoringu Środowiska w Katowicach, to jest w ramach struktur Głównego Inspektoratu Ochrony Środowiska, pan Andrzej Szczygieł. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana redaktora, witam szanownych słuchaczy.
Wiemy, że idzie zima, więc pojawił się smog. Temat stary jak no, prawie świat, a na pewno ma już kilka dobrych lat. I chociażby na wczoraj były ostrzeżenia o naprawdę dużych, wysokich poziomach zanieczyszczeń w powietrzu. Dzisiaj już jest lepiej. Pogoda coraz bardziej zimowa. Wiemy, że tutaj zimna, tem, niska temperatura jest jedną z przyczyn tego, że ten, ludzie grzeją w piecach i coraz gorszymi paliwami. Ale co, przyszedł wiatr i przegnał to?
Dokładnie tak. Dzisiaj jakość powietrza na terenie całego województwa śląskiego jest dobra i umiarkowana, co Państwo będziecie też mogli potem zobaczyć bezpośrednio już na wizji. I rzeczywiście
Tutaj pan naczelnik pokazał mapę do kamery. Państwo sobie zobaczą to potem w internecie.
tak, i, i to wszyscy będą mogli zobaczyć również, jak to wygląda, zarówno w internecie, jak i na naszej stronie internetowej, gdzie na bieżąco jakość powietrza jest prezentowana i każdy mieszkaniec województwa, czy Polski, czy właściwie całego świata, można powiedzieć, może zobaczyć, jak ta jakość się kształtuje. I rzeczywiście dzisiaj mamy super poranek, jeżeli chodzi o jakość powietrza, bo w godzinach porannych na żadnej stacji nie mieliśmy wysokich stężeń zanieczyszczeń. Rzeczywiście jakość powietrza była dobra, najwyżej umiarkowana, a więc były to warunki, które rzeczywiście o tej porze roku nie zdarzają się tak często, ale się trafiają. I wczoraj nie było tak dobrze, dramatycznie nie było.
A wczoraj było dramatycznie.
Natomiast dlatego przygotowaliśmy powiadomienie, ponieważ to pewnie większość z Państwa wie, ale dla przypomnienia od jedenastego października obowiązują nowe poziomy informowania i alarmowe dla pyłu zawieszonego P M dziesięć. Przez wiele lat były dążenia, żeby te poziomy były ograniczone, obniżone i to się właśnie dokonało w październiku. I w tej chwili poziom informowania o zagrożeniach związanych z pyłem zawieszonym P M dziesięć ustalony został na poziomie sto mikrogramów na metr sześcienny. Poprzednio był to poziom dwieście mikrogramów na metr sześcienny. Natomiast poziom alarmowy z poprzedniego poziomu trzysta mikrogramów na metr sześcienny został obniżony do poziomu sto pięćdziesiąt mikrogramów na metr sześcienny.
A dlaczego obniżono te poziomy? Czy mamy nową wiedzę o szkodliwości pyłu, czy po prostu chcemy bardziej wymagać ograniczenia emisji?
Podstawowy argument dla obniżenia to były wartości, jakie obowiązują w innych krajach Unii Europejskiej. Mieliśmy rzeczywiście te wartości wyższe niż we wszystkich innych krajach Unii Europejskiej i stąd była tendencja, żeby te wartości zrównać. Poziom dopuszczalny dla pyłu zawieszonego P M dziesięć wynosi pięćdziesiąt mikrogramów na metr sześcienny.
Tu może wyjaśnijmy tylko, co to jest pył P M dziesięć, bo to są te zawieszone w powietrzu cząsteczki metali ciężkich, tak?
Nie, to nie metali ciężkich, tylko pył, w którym mogą znajdować się zarówno metale ciężkie, jak i właśnie wielopierścieniowe węglowodory aromatyczne, w tym ten najbardziej szkodliwy benzoapiren, jak również różnego rodzaju cząsteczki związane z wilgocią, więc jest to taki konglomerat tego, co jest zawieszone w powietrzu.
Mhm.
Właśnie to jest ta kluczowa informacja, pył zawieszony, ponieważ są to cząstki, które nie opadają bezpośrednio, tylko one znajdują się w powietrzu ze względu na bardzo małe rozmiary i dlatego
Tak, bo to jest średnica mniejsza niż dziesięć mikrometrów, tak?
tak jest, średnica jest do dziesięciu.
Jak, jak czytam, mogą docierać do górnych dróg oddechowych i płuc, a ten P M dwa i pół to mniej niż dwa i pół mikrometra i może przenikać także do krwi.
Tak, ze względu na jeszcze mniejsze ziarna. I to są rzeczywiście wszystko mikroskopowe zanieczyszczenia, których bezpośrednio nie widać, ale one znajdują się w powietrzu wtedy, gdy nie mamy dobrej jakości powietrza. A tak jak powiedzieliśmy, no dzisiaj mamy dobrą jakość powietrza, ale pan redaktor powiedział, że sezon grzewczy to no niestety należy się spodziewać, że ta jakość powietrza nie zawsze będzie dobra. No i niestety przez większą część sezonu grzewczego mamy przekroczone dopuszczalne normy, ale tutaj państwu chcę powiedzieć taką ciekawostkę, którą właśnie zebrałem przed naszym spotkaniem. Mamy od wejścia nowych przepisów czterdzieści osiem dni i w ciągu tych czterdziestu ośmiu dni zanotowaliśmy jedenaście dni z przekroczeniem tego poziomu powyżej stu mikrogramów na metr sześcienny, czyli tego nowego poziomu informowania społeczeństwa o zagrożeniach związanych z wysokimi stężeniami pyłu zawieszonego w powietrzu.
Czyli co czwarty dzień średnio, tak?
No, czyli na pewno chcielibyśmy, żeby tych dni w ogóle nie było. Jeszcze dodam, bo to jest istotne, wśród tych dni mieliśmy cztery dni z przekroczeniem stanu alarmowego, czyli powyżej stu, powyżej stu pięćdziesięciu mikrogramów na metr sześcienny.
A jeszcze nie było zimy.
O tej porze roku zazwyczaj te przekroczenia się pojawiają i one nie są częstsze, nie są rzadsze niż w okresie sezonu grzewczego. Nie ma tutaj zdecydowanie reguły, dlatego że bardzo często w tym okresie wytwarzają się również już warunki inwersyjne. Nie ma wiatru, są mgły, które powodują, że przy obniżonych temperaturach powietrza ludzie intensywniej opalają mieszkania i te zanieczyszczenia są przez te warunki inwersyjne, mgły zatrzymywane i te stężenia też się nam kumulują do właśnie tych wysokich poziomów. Ale te poziomy dotychczas nie przekroczyły jeszcze poprzednich poziomów informowania i alarmowych, a więc no, były dni z wysokimi poziomami, ale nie były jeszcze aż tak wysokie, aczkolwiek wartości godzinne niestety nam czasami podnosiły się nawet do poziomu pięćset sześćset mikrogramów na metr sześcienny, ale to przede wszystkim w godzinach wieczornych i nocnych, gdy następuje ta cisza meteorologiczna, ludzie intensywnie ogrzewają mieszkania, bo temperatura dodatkowo spada i rzeczywiście wtedy następuje ta kumulacja zanieczyszczeń w powietrzu, a jak nie ma wiatru, który nas wspomaga, jest naszym głównym przyjacielem w okresie sezonu grzewczego, to te stężenia właśnie tak się windują.
No bo nieraz można usłyszeć, ale o co chodzi? Ja palę w piecu, już obojętne czym, ale przecież to idzie do atmosfery. Z komina dym idzie do góry. A tymczasem okazuje się, że niekoniecznie, bo to wisi na poziomie naszych dróg oddechowych.
Dokładnie i to może właściwie każdy zaobserwować bezpośrednio, jak rozkłada się rozprzestrzenianie dymów z kominów z tak zwanej niskiej emisji, czyli z indywidualnego ogrzewania budynków, gdy nie ma wiatru. Ten dym nie idzie w górę, tylko idzie w bok, a ponieważ wszyscy ogrzewają, dymy z sąsiednich kominów nakładają się na siebie i to powoduje właśnie to takie zatężenie zanieczyszczeń i wysokie poziomy stężeń. Przyjmuje się, że jeden domek może zanieczyścić obszar o powierzchni dziesięć razy wysokość komina, czyli jak jest na wysokości około powiedzmy pięć sześć metrów, to spokojnie zanieczyści obszar w promieniu sześćdziesięciu metrów, a ponieważ u nas mamy jednak te działki z reguły małe, nie jest ta duża jakaś obszerna zabudowa, że jeden dom jest daleko od drugiego, to te nakładanie się tych zanieczyszczeń jest znacznie większe niż w innych częściach Polski i dlatego tutaj u nas ze względu na tą gęstość zaludnienia mamy te stężenia wyższe niż w innych częściach kraju, bo ten problem nie dotyczy oczywiście województwa śląskiego wyłącznie i to jak najbardziej trzeba podkreślić. Dlatego te działania są jako poziom krajowy wszystkie w kierunku ograniczenia właśnie negatywnych skutków emisji do powietrza w okresie sezonu grzewczego.
No właśnie, ograniczenie emisji to jedno, a przechwytywanie tego, co już w powietrzu jest, to drugie. Mam wrażenie, że wszyscy rzucili się, przynajmniej wiele na przykład instytucji państwowych do walki ze smogiem. Pytanie, czy to nie jest trochę walka z wiatrakami. Jeśli chodzi o to przechwytywanie, no to lasy państwowe proponują sadzić więcej lasów, więcej drzew, żeby takich drzew, które szybko rosną, młode drzewa, które będą przechwytywać więcej dwutlenku węgla. To jedno. W Warszawie na przykład słyszymy już od jakiegoś czasu o chodnikach z materiału, który pochłania smog. Jak pan ocenia te pomysły?
Jeżeli chodzi o C O dwa, to tutaj y, główna emisja pochodzi z sektora przemysłowego, a niska emisja oczywiście dokłada się, ale nie tak w dużym stopniu. Natomiast te rozwiązania y, są rozwiązaniami nowymi i jaka będzie ich skuteczność, to można będzie ocenić dopiero po pewnym okresie czasu, gdy będą wykonane badania to potwierdzające. Chcę tu na przykład y, powiedzieć, że nasze urządzenia pomiarowe, zanim wejdą na stację, najpierw są testowane przez około dwa lata, żeby potwierdzić ich skuteczność działania. One muszą przejść okres właśnie i wiosenno-letni i zimowy, żeby stwierdzić, jak te urządzenie pracuje w różnych warunkach pogodowych. I dopiero można ocenić skuteczność. Natomiast te działania są realne, ale tutaj skupiłbym się przede wszystkim na tych działaniach namacalnych, które mamy w województwie śląskim, czyli przede wszystkim to jest na pewno najważniejszy nasz element i sukces, to uchwała antysmogowa, która nakazuje, nakazuje, jest to jednoznacznie prawo miejscowe, wymianę wszystkich starych palenisk węglowych powyżej dziesięciu lat do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i potem sukcesywnie do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku w województwie powinniśmy mieć wyłącznie piece klasy piątej co najmniej, jeżeli rzeczywiście nie da się całkowicie zlikwidować paleniska węglowego, bo najlepiej go jest całkowicie zlikwidować, podłączyć się do sieci ciepłowniczej lub zainstalować gaz czy ogrzewanie elektryczne. Ale
No tu, tu byłoby potrzebne bardzo duże wspomaganie finansowe społeczeństwa jednak, bo to jest do zrobienia. Słowacy, zdaje się, chwalili się jakiś czas temu, że z dziewięćdziesiąt procent chyba podłączyli do sieci ciepłowniczej. No tylko to, to jest kwestia inwestycji. A jednocześnie padają takie kontrargumenty. Z jednej strony, że to nie jest kwestia pieca ani węgla, tylko śmieci tak zwanych, którymi palimy w piecach. Z drugiej strony, że smog powodują samochody.
mhm. Czyli to są takie, przede wszystkim ten pierwszy element to taki z dawnych lat pokutujące, ciągle przenoszone informacje, że spalamy odpady i to powoduje zanieczyszczenie powietrza. No to naprawdę jest marginalny problem spalania odpadów i tutaj rzeczywiście nie można powiedzieć, że to jest ta główna przyczyna złej jakości powietrza. Absolutnie.
Czyli jednak węgiel w złych piecach, tak?
Paliwa, paliwa, dokładnie tak. Paliwa nie najlepszej jakości lub złej, bo zakładam, że już mało kto jeszcze gdzieś tam pokątnie, po kryjomu spala muł, bo jest zakazany uchwałą antysmogową muł, flotokoncentraty czy węgiel brunatny. Te najgorsze paliwa są zakazane, ale nie mamy pewności oczywiście, że ktoś jeszcze nie ma zapasów i tego nie spala. Druga sprawa to jest właśnie kwestia, o której pan mówi, związana tutaj z jakimiś działaniami w kierunku termomodernizacji, które też powinny być powiązane z tymi wymianami palenisk. To wszystko spójnie powinno dać ten efekt poprawy jakości powietrza. Natomiast jeżeli chodzi o transport samochodowy, to oczywiście tutaj nie ma wątpliwości, że on wpływa na jakość powietrza, ale szacuje się, bo to są obliczenia oparte na ruchu samochodowym i emisji spalin z samochodów, że wpływa emisja z transportu samochodowego w około pięciu, może dziesięciu procent na jakość powietrza, a jednak główny wpływ na złą jakość powietrza to jest właśnie emisja z indywidualnego ogrzewania budynków, która jest szacowana na około sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent, a są dni, co nawet osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent może być wpływ tej niskiej emisji na jakość powietrza. Także tutaj nie ma wątpliwości. Oczywiście działania w kierunku ograniczenia wpływu transportu na jakość powietrza muszą być prowadzone, do tego nie ma żadnej wątpliwości, ale to nie jest ta główna przyczyna złej jakości powietrza.
To na koniec zapytam, co po dwa tysiące dwudziestym pierwszym, a już na pewno po dwa tysiące dwudziestym ósmym, bo te lata pan wymienił, przypomniał, że uchwała antysmogowa w województwie śląskim przewiduje do dwa tysiące dwudziestego pierwszego likwidację tych kiepskich.
Powyżej dziesięciu lat palenisk węglowych, a potem sukcesywnie te, które są młodsze, ale które nie są klas, które są poniżej klasy piątej.
Tak? A, a potem całkowite. I co, będzie pan wtedy siedzieć w pracy i patrzeć tak po prostu w monitor, na którym same zielone y, znaczniki będą i już święty spokój?
Oby to była prorocza myśl pana redaktora i oby tak było, ale czy tak będzie, czas pokaże. Będąc, patrząc realistycznie może, bo to było takie optymistyczne spojrzenie, natomiast patrząc realistycznie, no trudno jest tutaj być w stu procentach przekonany, że wszystkie znikną te stare paleniska, ale jeżeli zlikwidujemy siedemdziesiąt, osiemdziesiąt procent i dojdziemy w roku tym dwa tysiące dwudziestym ósmym do likwidacji całkowicie wszystkich starych, to wtedy ta jakość powietrza powinna się poprawić. Nie mamy może już czasu, ale panie redaktorze, jeszcze nawiązując do tego, co pan mówił o Słowakach, to byłem na spotkaniach właśnie grup międzynarodowych i tutaj też mamy taki zupełnie inny poziom ilościowy. Słowacy czy nawet Czesi mówią o wymianie palenisk węglowych w ilości około dwadzieścia czterdzieści tysięcy w kraju. A my w samym województwie śląskim mamy do, mieliśmy w dwa tysiące siedemnastym roku oszacowane do wymiany sześćset tysięcy palenisk węglowych. To daje tą skalę porównawczą i ile przed nami jest rzeczywistej, realnej pracy, żeby doprowadzić do poprawy jakości powietrza.
No, oby to się udało. Andrzej Szczygieł, naczelnik Regionalnego Wydziału Monitoringu Środowiska w Katowicach. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję Państwu za uwagę.
Rozmowa poranka. Radio M sto siedem i sześć F M.